Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy 22 grudnia, co oznacza, że święta są za 2 dni. Kiedy to minęło? Nie wiem. Jest godzina już ogółem 16. Też nie wiem, kiedy to minęło, absolutnie czas mi leci. O tak! Pomimo tego, że dzisiaj wstałam o godzinie 8, to naprawdę bardzo szybko to minęło. Ale tak naprawdę od rana miałam korepetycję i uczyłam się właśnie biologii. I co? I co ja zrobię? Przychodzi dzisiaj do mnie Kacper. Kacper przyjechał z Holandii i będziemy piec pierniki i robić grzańca. A teraz otworzymy kalendarze adwentowe, bo tego jeszcze dzisiaj nie zrobiłam. Dzisiejszą herbatkę mamy jakiś cynamon z jabłkiem. Powiem wam jeszcze, co jeszcze dzisiaj zrobiłam, jak zaczęłam Paco, to mi się przypomniało, że dzisiaj miał kąpiel. Dzisiaj wykąpaliśmy właśnie Pakusia. Kąpiel Pakusia to jest tak, wyczesać go, znaczy wykąpać go, wyczesać go. To jest po prostu mega ciężkie zadanie, bo pieska tego właśnie czeszymy na mokre włoski. I Kropeczka też miała dzisiaj kąpiel. Przed świętami Kropeczka musi być wykąpana. I Joker też dzisiaj miał kąpiel. Słuchajcie, ja wiem, że kotów się nie kąpie tak za często, bo one mają swoją taką barierę, której nie wolno naruszyć, ale raz tak na rok, teraz akurat raz na 2 lata, 2 lata temu kąpałyśmy jakoś Jokera, no kąpiemy go, bo on jednak wychodzi na dwór i czasami jest brudny po prostu, więc tak dla zasady go wykąpałyśmy na święta. I patrzko, zobaczcie, jaki jest wyczesany. Siad, proszę. I dzisiaj mamy takie serduszka, takie jakby salami serduszka, taki mają kształt jakiejś kiełbaski. I w dzisiejszym okienku mamy taki niebieski czy zielony. O, to jest taki męski zapach. To jest bardzo męski zapaszek w Tilajciku. I wczoraj też w ogóle nie otworzyłam kalendarza. Zobaczcie, co się ze mną podziało. Taki zapaszek, którego nie znam. O, fajnie. Ej, fajnie pachnie. Zapalimy go sobie, bo on daje taki vibe świąt. Dzisiaj zapalimy go może, bo bardzo, bardzo ładnie pachnie. I tutaj ten kalendarz akurat otworzyłam wczoraj, bo widziałam, że będzie słodycz i miałam ochotę go pożreć. Ale dzisiaj mamy jakiś produkt do pielęgnacji o zapachu WW. Jest to odżywka. O, teraz mamy coś do włosów. Mamy odżywkę humektantową. Tylko znowu bardzo ciężko ją wyjąć. I Bourjois też otwieramy dwa okienka naraz. Mamy taki brązujący żel do brwi.
Wow! Tego produktu w ogóle nie znam. Jest to Lip Sorbet Healthy Mix. Otworzę to sobie, bo w ogóle pierwszy raz widzę ten produkt. O! Taka pomadka. Co tu się, chłopaki, dzieje? Mogę wiedzieć? Zobaczcie, pierwszy raz widzę ten produkt, ale jest to pomadka w kolorku 04. Taka malinowa, tak mi się przynajmniej wydaje, że jest malinowa, chociaż taka trochę czerwonawa, też spoko na święta, fajnie wygląda. A tutaj mamy taki oto żel do brwi, on ma kolorek, więc też spoko. Otwieramy ostatnie okienka kalendarza adwentowego, dosłownie zostały nam jeszcze dwa. Otwieramy wczorajsze i dzisiejsze, ponieważ nie otworzyłam i ja czuję, że mam coś tu miękkiego i znając ten kalendarz, to zgaduję, że będzie to kolejny krasnal. W tle słyszycie, jak Paco mówi, Paco ma taki guzik. O, ale fajne, to jest bardzo ładne i to miałyśmy chyba w zeszłym roku, bo to jest taki patyczki z taką fajną żurawinką, jarzębinką.
O. Otworzę i włożymy.
O, no już damy. Mamy krasnala, słuchajcie, to jest szary krasnal. Takiego szarego jeszcze nie... O, jaki słodki, zobaczcie, on ma piękne warkoczyki, ten krasnal.
Ej, o nim to ja nawet nie wiedziałam.
O tym krasnalu?
No.
Ale bardzo ładny. Słuchajcie, ale fajny. Może on pójdzie do mojego pokoju, bo w sumie w pokoju nie mam żadnego krasnala, a jest bardzo, bardzo ładny. Szarutki będzie mi pasował.
Ty nie masz, a ja nawet mam.
Bardzo mi się podoba. No, fajny.
Zgadnijcie, kto powrócił. To ja. O, o.
Jesteśmy już u mnie w domu i jest Kacper i jest co? Jest kurczak po koreańsku.
Przeze mnie.
Zrobiliśmy kurczaka po koreańsku, mamy też grzańca i będziemy jeszcze piec pierniczki. Za chwilę dojeżdża do nas jeszcze Asia z kolejnym grzańcem i będziemy razem piec w trójkę jako psiury pierniczki.
Asia.
Także zabieramy się za jedzenie kurczaka.
Teraz.
<laughs> Będziemy piekli pierniki z Thermomixa, bo tak będzie lepiej, a i tak jest już późno i jest to przepis szwedzkie pierniki.
No.
Pokażę Wam teraz ekwipunek, który potrzebujemy do wykonania pierników. Takie są potrzebne składniki. Myślę, że dosyć basic. I jeszcze jedno jajko, którego nie wyjęłam.
Ciasto co prawda wyrobił nam Thermomix i to jest turbo łatwe, bo ja z tego co zawsze pamiętam, najtrudniejsze właśnie było wyrabianie tego ciasta i to było nieatrakcyjne. A teraz Kacper zajmuje się wałkowaniem i zobaczcie, mam taki super, zobaczcie, to super moim zdaniem, genialne. Wałek, który robi takie ślady.
Pokaż im.
Zobaczcie, takie ślady gwiazdek. No mega fajny gadżet. Czy to nie wygląda super? Mam nadzieję, że to będzie widać po upieczeniu. I tutaj pan Ciastek nam pomaga w wykrajaniu.
A myślisz, że to o mnie mówisz?
<laughs> Nie, o tym ciastku. Pomaga nam w wykrajaniu pierniczków.
A ty pokazałeś, że w ogóle Asia jest?
Asia jest.
Cześć Vlogmas!
Zobaczcie, Asia jest. Asia, jak oceniasz moją świąteczną iluminację w domu?
Bardzo ładna, wszyscy się zachwycamy nią.
Pana. O, jak miło! Bardzo miło. <laughs> Asia, zrobić coś śmiesznego.
LOL. Laura chce wykorzystać śmieszną chwilę, ale nie jest śmiesznie. Jest bardzo poważnie.
Pierwsza tura pierników jest już w pieczeniu, a Kacper gniecie już kolejny.
Nie gniotę, bo nie mam mąki właśnie, na której ustawiłaś mi telefon.
Wow. Kalendarz? Kalendarz adwentowy? O Jezus Maria, ostatnie dwa okienka, myszko, zostały kalendarza. Witamy Was 23 grudnia i zobaczcie, jak Pakuś czeka na kalendarz adwentowy. Ojeju! O tak! O tak, już otwieramy. Jutro jest Pakusia pierwsza z nami Wigilia. Miejmy nadzieję, że przemówi o północy ludzkim głosem i powie nam, że nas bardzo, ale to bardzo kocha. A na kalendarz adwentowy będziesz musiał czekać potem cały kolejny rok, Pakusiu. Otwieramy, no zaczynamy od Pakusia, prawda? Bo on tutaj, zobaczcie, jak się nie może się doczekać. Z burżua otwieramy ostatnie okienko z pierwszego piętra. Za chwilę zobaczymy już cały obrazek, a okienko mamy dość spore. Jest to paletka cieni w bardzo fajnej takiej, zobaczcie, takiej myślę dosyć codziennej kolorystyce. Bardzo ładnie wygląda, taka różowa, daje mi taki trochę Barbie vibe. I odkręcamy pudełeczko. Zobaczymy, jak będzie wyglądał nasz cały obrazek. W ogóle jakby same to opakowanie jest mega fajne i na pewno je wykorzystamy, bo to jest taka przepiękna, zobaczcie, szkatułetka z szufladką. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy cały obrazek takiego świątecznego bloku. Widzimy tutaj ubieranie choinki, pakowanie prezentów, tutaj jakieś tańce, śpiewańce, także bardzo w ogóle ładnie, bardzo ładny jest ten kalendarz. Tutaj 23 okienko, o, otworzyło nam się już.
I jest to zapach Pink Cherry and Vanilla. O, bardzo, bardzo ładny. Delikatny, delikatnie czuć wiśnie i wanilię. Fajne połączenie, bardzo fajne. I jeszcze ten kalendarz mamy. Wydaje mi się, że dzisiaj powinien być cukierek. Tak, i dzisiaj mamy słodycz. I mamy batonik bajeczny. Jutro będziemy mieli jakiś największy kosmetyk, także czekamy do jutra. I jest to baton orzechowy, arachaidowy z dodatkiem wafelków w mlecznej czekoladzie. Był już chyba ten batonik. Mam wrażenie, że te słodycze się powtarzają. Chyba nie było ostrości. Dobra, i otwieramy jeszcze okienko na schodach. Dzisiaj przedostatnie okienko tego kalendarza. No tutaj już się zrobiło mega pusto i okienko to mamy dosyć takie niewielkie w przeciwieństwie do tego ostatniego. Mamy woreczek i mamy posturę znowu dziadka do orzechu. I to jest, mam wrażenie, identyczny jak ten duży, bo też czuję, że trzyma coś w ręku. Zaraz zobaczymy, czy będziemy wyglądał tak samo, czy trochę inaczej. Chyba jest troszeczkę inny, ale zobaczcie, też trzyma w ręku takie berło i też jest gadający dziadek do orzechów. Myślę, że gdzieś on tutaj zostanie właśnie w salonie, bo pasuje tak, jest taki czerwony i będzie tutaj fajnie gdzieś wyglądał jeszcze jutro na Wigilię. Postawiłam tego dziadka do orzechów tutaj, na tej wystawce, z reniferem, skrzynką do listów i z świecą Yankee Candle.
Powiem Wam, że nigdy nie szykowałam tak prezentów na ostatnią chwilę, ale dosłownie dopiero dzisiaj dokupiłam ostatnie prezenty i pokażę Wam, bo zobaczcie, mam już spakowane tutaj wszystkie prezenty na drugą Wigilię, bo pierwszą mamy w domu, a na drugą będziemy jechać do drugiej strony rodziny. No i z Klarą będziemy <laughs> jechać naszym samochodem, także tutaj wszystkie prezenty już umieściłam. Całe szczęście. Mam już wszystko i jestem oficjalnie z nich koniec końców zadowolona, także bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że nasza rodzinka również się ucieszy.
Nasz renifer też został dzisiaj umyty i powiem Wam, że nigdy w życiu nie widziałam takich kolejek na myjnie, jak były dzisiaj, więc to nie jest mit, że ludzie myją samochody tylko na święta, bo no naprawdę bardzo brudne <laughs> samochody tam podjeżdżały. Ja wiem, teraz jest taka plucha, że naprawdę one strasznie się brudzą. Ja w szczególności mam taki kolor właśnie biało-czarny, to no bardzo tutaj widać brud. No ale renifer jest już gotowy, może podjeżdżać na Wigilię czyściusieńki.
Ja w ogóle uwielbiam mieć czysty samochód i dla mnie jest takie relaksujące.
Nie jestem może najlepsza w mycie, bo bardzo często mam jakieś zacieki, no ale wiadomo, lepsze takie drobne zacieki niż po prostu osadzający się brud na samochodzie. I no, jestem bardzo zadowolona, bo jest czyściutki, w środku też go trochę przetarłam, tak żebyśmy miały fajnie z Klarą jadąc samochodem, tak po prostu czyściutko, wiecie. Jako że ten film jest ostatnim vlogmasem pojawiającym się przed świętami, ponieważ vlogmas jutrzejszy będzie z całej mojej Wigilii i pojawi się prawdopodobnie pierwszego dnia świąt, czyli 25 grudnia, bo pewnie wrócę późno do domu, jeszcze będziemy nagrywać, co dostałyśmy na święta. Chciałabym Wam złożyć już życzenia świąteczne. Chciałabym Wam życzyć przede wszystkim dużo spokoju, oczywiście też dużo zdrówka dla Was i dla członków Waszej rodziny. I chciałabym Wam też życzyć spełnienia marzeń i dużo szczęścia w nowo nadchodzącym roku. I dziękuję Wam pięknie za oglądanie tego vlogmasa. Dotrwaliśmy razem do świąt i do zobaczenia w vlogmasie z 24 grudnia. Buziaki! Pa!